Cześć, witajcie. Dzisiaj pogadamy sobie o przejęciu Activision Blizzard i jeszcze firmy King od popularnych gier mobilnych przez Microsoft. Microsoft, wiemy, wielka firma, ma Xboxa i próbuje tego Xboxa bardzo mocno rozwinąć, próbuje dogonić PlayStation pod kątem sprzedaży konsol, ale też zarabiania na usługach, szczególnie na Xbox Game Pass. No to w ostatnich latach średnio tej firmie idzie, więc właśnie idzie na zakupy. Najpierw kupiła Bethesdę i w tej Bethesdzie właśnie mamy szereg innych studiów, takich jak na przykład id Software od serii Doom, czy Machine Games od serii gier Wolfenstein i jeszcze wiele innych produkcji, jak na przykład właśnie po prostu Bethesda Game Studios, tak? Ostatni Starfield, Skyrim, czy właśnie The Elder Scrolls 6. Pod Activision mamy oczywiście też szereg, naprawdę wielki szereg popularnych marek, jak Call of Duty, no ale też gry Blizzarda, World of Warcraft, Overwatch, StarCraft czy Diablo, no jeszcze tego jest dziesiątki. Mamy jeszcze wiele marek, które no, nie są tak często wykorzystywane gdzieś tam, jak na przykład, nie wiem, popularne stare gry jak Hexen. Mamy też chociażby platformówkę Spyro, mamy Tony'ego Hawka, no sami widzicie, że tego jest masa. Więc wiecie, jak spojrzymy na te wszystkie marki, które Microsoft przejął, to się nie dziwimy, że ta kwota opiewała na blisko 70 miliardów dolarów. Jest to największe w historii przejęcie, takie wielkie przejęcie właśnie w branży gier wideo. No i generalnie wszyscy się cieszą, bo wszyscy myślą, że te gry trafią do Game Passa. Wiadomo, Game Pass jest popularną usługą, taką, w której płacimy sobie jeden abonament i w tym abonamencie mamy dziesiątki, jeśli nie setki gier. I ja to rozumiem, jakby Game Pass jest bardzo fajnym tworem, tam trafia też bardzo dużo gier, które w przeciwnym razie by się tam już jakoś nie wybiły, na przykład na Steamie, także ja to szanuję. Ale wiecie, to też nie jest tak, że Microsoft będzie teraz, wiecie, kupił za 70 miliardów dolarów te marki i wszystko odda za pół darmo w Game Passie. No nie, będzie próbowała na różne sposoby sprawić, żeby ludzie po prostu zaczęli częściej kupować Xboxa i oczywiście też Game Passa. A jeśli to się nie powiedzie? No właśnie. I tutaj jeśli się nie powiedzie, no to będziemy widzieć naprawdę dużo zwolnień, zamknięć studiów, co już widzieliśmy w ostatnim czasie. I oczywiście mówiąc w ostatnim czasie, to nie chodzi mi o Microsoft, tylko o grupę Embracer. To jest taki wielki moloch w branży gier wideo, który w ostatnim czasie kupił m.in. twórców Tomb Raidera, czy twórców serii Saints Row, Studio Volition. No i to właśnie Studio Volition w ostatnim czasie zamknięto. Dlaczego? No wiadomo, przez wiele lat to studio nie wydawało żadnych większych gier, a kiedy wydało jedną większą grę, czyli właśnie restart serii Saints Row, okazało się, że ta gra jest średnia i słabo się sprzedała. No i to wystarczyło, żeby po prostu zamknąć ludzi i popa. Microsoft na szczęście nie ma jakichś wielkich, takich spektakularnych zamknięć w swojej historii. Tutaj warto wspomnieć przede wszystkim o studiu Lionhead, którzy stworzyli serię Black and White i Fable. Natomiast pod Microsoftem, zanim Microsoft kupił jeszcze Bethesdę, a teraz Activision, no mieliśmy szereg studiów deweloperskich, które są tak jakby od konkretnych serii czy projektów, ale poza tym no nie za wiele innych rzeczy robią. Mamy tutaj chociażby oczywiście 343 Industries, to są twórcy Halo, czy Studio Coalition, które tworzy serię Gears of War. No dobra, i teraz widzicie, mamy sobie jedno studio, które jest właściwie od jednej serii gier, drugie studio, które jest od jednej serii gier i jeszcze dziesiątki innych studiów deweloperskich, które będą od jednej serii gier, powiedzmy. No i właśnie, i tutaj pytanie, czy to nie jest duże przepalenie pieniędzy na ten moment i w pewnym momencie ktoś w tym Microsoftie spojrzy na Excela i zobaczy, że się nie świeci na zielono i będzie chciał po prostu coś zrobić, żeby się świeciło na zielono. No wiadomo, na przykład trzeba przypomnieć, że w Activision, kiedy się nie świeciło na zielono, no to szef firmy Bobby Kotick po prostu zwolnił tysiące osób, żeby przed inwestorami było widać, że wiadomo, że firma dobrze prosperuje. Więc w ostateczności będzie się cięło koszta tam, gdzie można to zrobić najprościej, czyli właśnie zamykając studia, ciąć koszta i tak dalej. A wiecie, kiedy Activision było sobie swoim bytem, oni mieli swoje własne jakieś tam cele, inspiracje i tak dalej. Sobie robili tego koda co roku, ciosali go po najmniejszej linii oporu, wiadomo, odcinali kupony i tak dalej. No ale to się sprzedawało, jakoś tam sobie radzili. Blizzard w ostatnim czasie też kiepsko wszędzie. Najpewniej właśnie pod naciskiem Activision zaczęło ciosać te wszystkie gry usługowe jak Overwatch czy Diablo, które są średnie, które nie są zgodne z tym, czego oczekują fani, ale mają zarabiać. Ja się właśnie tego obawiam, że pod Microsoftem po pewnym czasie, kiedy Microsoft powie, że ej, słuchajcie, my chcemy gry pod Game Passa, chcemy sprzedawać jak najwięcej abonamentów co miesiąc, więc róbcie gry tak, żeby one były rozwijane co miesiąc, żeby ci ludzie co miesiąc wracali do tych gier i będziemy dostawać po prostu gry niedorobione, słabe, po to, żeby one się rozwijały w czasie, żeby ludzie płacili za abonament. A to już się dzieje, chociażby Sea of Thieves jest taką grą, która po premierze też miała dosyć wybrakowaną zawartość, a dopiero z czasem, z regularnymi aktualizacjami, właśnie między innymi za sprawą Game Passa, tak, ta gra jest rozwijana, ponieważ ludzie właśnie płacą sobie abonament i grają z znajomymi, no to po czasie ta gra stała się spoko. Kolejny przykład to jest Forza Motorsport. To jest gra, która ma świetne podstawy, ma świetny rdzeń, ale ta gra nie ma zawartości i już powiedziano, że kolejne trasy czy tryby będą dodawane z czasem. No, jakby widzicie sami, o czym ja mówię, tak? I takich przykładów są dziesiątki. Ja się obawiam właśnie tego, że zmieni się całkowicie polityka tworzenia gier w Activision i wydawania ich także. I to nie jest tak, że sobie te wszystkie gry po prostu Activision wrzuci do Game Passa i tyle, jakby macie, tutaj dajemy Wam za darmo w ogóle nawet nie płaćcie nam, po prostu jesteśmy tak dobrą firmą, że możecie grać sobie w to za friko. No nie, w pewnym czasie po prostu Microsoft będzie chciał po prostu mieć raport, powiedzcie nam, ile zarabia na tych grach, jeżeli nie będą zarabiać wystarczająco, no to bida. I tak jak wspomniałem na początku, Microsoft ma aspiracje, żeby dogonić w tej generacji PlayStation, które sobie świetnie radzi, no bo po prostu ma wypracowaną pozycję jeszcze w poprzedniej generacji. Jakby PlayStation nawet nie musi się za mocno starać, żeby właśnie, nie wiem, walczyć z tym Microsoftem, bo po prostu ma już prawie albo już teraz ponad dwa razy tyle sprzedanych konsol właśnie co Microsoft. I teraz sobie wyobraźmy, że w pewnym momencie jakby, nie wiem, no Xbox nie dogoni tego PlayStation, tego celu nie zrealizuje, no i góra odetnie Philowi Spencerowi, czyli właśnie szefowi marki Xbox, po prostu kasę. Oni powiedzą swoim studiom: dobra, słuchajcie, no dziękujemy Wam za współpracę, ale już Was nie potrzebujemy, bo już nie rozwijamy Xboxa, bo nam się to nie spina. No i co wtedy? No właśnie. Także wiecie, ja bym osobiście podchodził do tego tematu na chłodno, pomyślał o możliwych konsekwencjach. Oczywiście ja się też cieszę, że te gry trafią do Game Passa, ale to nie wszystko, bo też nie wszystkie gry na pewno trafią do Game Passa. Mam nadzieję, że to nie sprawi, że te gry będą wydawane jakoś gorzej. Już niepokojącym sygnałem był dla mnie Redfall, czyli gra Arkane Studios, jednego z moich ulubionych studiów deweloperskich, które stworzyło serię Dishonored czy fantastycznego Deathloop, polecam. Nagle wydają w tym roku Redfall, który jest grą niedorobioną, jest kiepską, jest takim byle jakim koopowym shooterem, nie wiadomo dla kogo tak naprawdę. Wątpię, że to jest gra, która powstała właśnie, nie wiem, no, na zlecenie Microsoftu, bo ta gra powstała jeszcze przed kupieniem Bethesdy przez Microsoft, no ale sami widzicie, tak, że jest coś takiego niepokojącego w takich sprzedażach. Tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o przyjęciu Activision przez Microsoft. Ja sobie chętnie poczytam te komentarze. Jestem ciekaw, czy ktoś podziela moje zdanie, czy też wszyscy są po prostu super happy. W każdym razie ja się żegnam, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!